Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego raportu na nadchodzący tydzień. Majowy tydzień. Piękny. Oczywiście pogoda może nie jest jeszcze bardzo, bardzo, bardzo ciepła, tak jak sobie tego życzymy, ale są już takie miłe chwile, gdzie tę wiosnę czujemy bardzo mocno i to jest coś, co bardzo kochamy. Ja tutaj właśnie nagrywam z Lasów Świętokrzyskich dla Was to i komentuję wszystko to, co się dzieje na niebie, na górze. To, co się dzieje na górze, wpływa na nasze życie, na nasze emocje. I to jest właśnie podstawą naszych spotkań, naszych astrologicznych opowieści o tym, jak planety wpływają na nasze życie. No i jak będą one wpływały w tym tygodniu na nasze życie. Nie będzie to może jakiś bardzo, bardzo przełomowy tydzień, ale ciekawe rzeczy na pewno się zdarzą. Przede wszystkim we wtorek Słońce wchodzi w koniunkcję z Uranem. Kiedy dostajemy się pod wpływ Urana, czy to w naszych jakichś takich, nie wiem, osobistych tranzytach, czy takich właśnie jednorazowych, krótkich zdarzeniach jak wtorkowe, pojawia się taki moment, kiedy będziemy mogli wyjść trochę ze strefy komfortu, trochę coś przełamać, pokonać, bo to jest czas, kiedy manifestuje się kreatywność, niezależność myślenia, umysłu, siła kreatywności, tworzenia. Uran lubi zmieniać nam sytuację, mieszać szyki, komplikować różne zdarzenia, ale bardzo często potem okazuje się, że wychodzi nam to na dobre, że dzięki temu możemy zrobić krok naprzód, że dzięki temu jakby mamy większą możliwość wykorzystania swoich potencjałów, które posiadamy. Więc jest to bardzo pozytywne zdarzenie, choć dla tych, którzy mają pewne takie, powiedzieliśmy, bardziej konserwatywne, tradycjonalistyczne podejście, mogłoby to być nieco niekomfortowe, nieco komplikujące sytuację, zdarzenia, działania, myślenie. Ale właśnie na tym to polega. Każdy proces twórczy, każdy proces odkrywania czegoś, wymyślania, kreowania polega na kompletnym zakłóceniu poprzednich, tradycyjnych ścieżek, którymi zmierzamy, czyli takich kolejn, w których nasz umysł funkcjonuje. Więc wtorek na pewno wam w tym pomoże. W piątek kolejny tranzyt, kolejne zdarzenie, które ma jakby, no, można powiedzieć, że w tym tygodniu właśnie ta umysłowa Kreacja jest jakimś takim kluczem do wielu zdarzeń. Merkury znajdzie się w sekstylu z Saturnem. Merkury, którego domeną jest intelekt, komunikacja, zarządzanie informacją, planowanie informacji, koordynacja, logistyka. Czyli to jest generalnie taki, można powiedzieć, operator w naszej głowie, który sprawia, że nasze procesy mentalne, umysłowe funkcjonują lepiej lub gorzej. No w przypadku sekstyla z Saturnem jest szansa, że... Bo Saturn lubi porządek. Lubi ład, zasady, kontrolę. A Merkury jest taki chaotyczny, po prostu działa na spontanie. Dobra, bawmy się, róbmy coś tam, prawda, ad hoc. A Saturn lubi ukierunkowanie. Czyli można powiedzieć, że Saturn Merkuremu na pewno bardzo, bardzo przysłuży się i pozwoli mu funkcjonować znacznie efektywniej i znacznie bardziej skutecznie niż tylko to, jak Merkury lubi działać, czyli taka para w gwizdek idąca. W sobotę dwa zdarzenia, też bardzo ciekawe. Merkury znajdzie się w sekstylu z Wenus. Relacja między planetami, czyli Merkury komunikacja, Wenus przyjemność, kojarzy nam się z takim dobrym, fajnym salonem dyskusyjnym, gdzie siadamy, rozmawiamy, kawka, opowieści, ciasteczko, podyskutujemy na różne ciekawe tematy o życiu, o naszych emocjach, o naszych potrzebach, o naszych marzeniach. To, co też kojarzymy, lubimy podczas takich, no powiedzmy, inteligentnych rozmów w ciekawym towarzystwie. Więc Wenus nam i Merkury na pewno to ułatwią w takim sympatycznym aspekcie. Również w tym dniu Wenus znajdzie się w trygonie z Saturnem. Wenus, jak wiemy, Saturna nie lubi. Nie lubi go dlatego, że Saturn jest wyniesiony w znaku wagi, którym rządzi Wenus, czyli można powiedzieć, że on tutaj jakby ta jego twarda siła w jakiś sposób no, nie służy Wenus. No i dzięki temu trygonowi jednak może się okazać, że obie te idee zaczną ze sobą jakoś tam współpracować. Że dzięki temu, że muszą się jakoś dogadać, więc Wenus, która lubi przyjemność, komfort, zabawę, Saturn, który lubi porządek, zasady, kontrolę. Jeżeli zaczną ze sobą współpracować, a jest na to szansa właśnie w sobotę, to pojawi się też pewna nadzieja na to i szansa, że i nasze sprawy będą miały okazję się troszeczkę trochę poukładać, zwłaszcza dotyczące naszych relacji z innymi ludźmi, dotyczących naszych układów towarzyskich, więzi, partnerstwa. Nie zawsze w związku, nie zawsze w partnerstwie chodzi o uniesienia, namiętności, odloty, romantyczne odjazdy. Czasem chodzi o to, że musimy się dogadać, musimy określić nasze granice, musimy określić nasze zasady, którymi się, że tak powiem, które przestrzegamy, na które się umówiliśmy. Czyli stawianie granic, pewne reguły, zasady nie są niczym złym, wręcz przeciwnie, są czymś bardzo dobrym dla partnerstwa, dla związku i tego właśnie na pewno możemy się spodziewać na tym tranzycie, który wydawałby się nie jest jakiś bardzo porywający serce i duszę, a jednak służący naszym sprawom i to w bardzo korzystny sposób. Więc kilka ciekawych zdarzeń w tym ciekawym majowym tygodniu. Zapraszam Was bardzo serdecznie. 13 maja w sobotę organizuję warsztat Miłość, seksualność, związki, partnerstwo i relacje. Jest to jednodniowy warsztat dla zamkniętej grupy, gdzie pracujemy z wymiarem miłości, partnerstwa, relacji, więzi, budowania tychże więzi w naszym horoskopie. Czyli w jaki sposób tworzymy nasze więzi, w jaki sposób tworzymy nasze interakcje partnerskie, miłosne, uczuciowe, seksualne. Jak się przejawia miłość i seksualność w horoskopie? Co możemy z tym zrobić? Bo to nie chodzi tylko o samą opowieść. Chodzi też o to, odpowiedź na pytanie, co możemy z tym zrobić. Podstawowe pytanie coachingu, rozwoju osobistego. I w ten sposób będziemy pracować. Czyli będziemy próbowali dokonać jakiejś analizy, ale też i zrozumieć, co się tak dzieje naprawdę w tym naszym horoskopie i w naszym życiu w obszarze miłości i partnerstwa. Od 21 do 24 września, czyli w jesiennym przesileniu, w Nałęczowie. Zapraszam Was bardzo serdecznie, warsztat wyjazdowy Droga Życia. Pracujemy z wymiarem naszego powołania, przeznaczenia, drogi, darmy, kierunku, w którym mamy podążać, który jest częścią naszego horoskopu. Czyli jest to bardzo często, ludzie często zadają sobie pytanie, dokąd zmierzam, co jest sensem mojego życia, co jest celem, co jest przeznaczeniem, do którego mam podążać. I ten warsztat ku temu ma służyć. Pracujemy z naszymi horoskopami, z wymiarem właśnie czegoś, co możemy nazwać naszą ścieżką, naszą drogą, która jest w astrologii wyznaczona. Nieco później, od 20 do 22 października, warsztat, wyjazdowy warsztat dla fanów tarota, dla tych wszystkich, którzy tarota lubią i praktycznie, i teoretycznie. Zajmują się tarotem w sposób i bardzo taki wyczynowy, ale też i taki dla siebie wyłącznie, ale mają już jakieś podstawy. Tarot wróżebny, praktyka mistrza, czyli jak efektywnie wykorzystywać pracę z klientem. Jestem, no można powiedzieć, mam za sobą ponad 30 lat praktyki i astrologii, i w tarocie, w jaki sposób pracować z klientem, w jaki sposób wykorzystać potencjał kart. Jestem fanem tarota, astrologii również to wiecie, ale tarota również. I chcę się podzielić z Wami swoimi doświadczeniami, ponad 30-letnimi doświadczeniami pracy z klientem, w jaki sposób możemy pracować efektywnie, skutecznie, na czym polega efektywna praca z tarotem i w jaki sposób pracować z klientem, o tym będę mówił. Zapraszam Was serdecznie na ten warsztat wyjazdowy, cudowny, na oba warsztaty w cudownym miejscu, jakim jest Nałęczów, który jest miejscem na uzdrowiskowym, wiecie doskonale, pięknym Nałęczowie. Zapraszam serdecznie. Droga życia i tarot wróżebny, praktyka mistrza. Zapraszam serdecznie.